Cześć, oto jestem z kolejnym filmikiem i dzisiaj przychodzę z kolejną porcją literatury japońskiej, którą niedawno przeczytałam. No i przyznam, że ta literatura coraz bardziej zaczyna mnie fascynować, także cieszę się z tego powodu, że na naszym rynku coraz więcej takich książek się pojawia. No ja na pewno będę kontynuowała tę przygodę, może nie tylko z literaturą japońską, ale tak ogólnie z literaturą azjatycką. No ale dzisiaj mam książki z literatury japońskiej, także opowiem Wam troszkę o tych pozycjach, które niedawno przeczytałam. Zacznę może od Tajfunów Mini. I tutaj mam dwie takie książeczki. Zwrócę też uwagę na wydanie, bo no przyznacie, że są one, te książeczki, bardzo, bardzo urocze. Zobaczcie też na grzbiety. I to są książki szyte. Nici są dobrane pod kolor okładek. Jak widać, ja zaraz Wam pokażę. Tylko zobaczcie, tutaj mamy nici. A tutaj mamy czarną nić do takiej właśnie nieco ciemnej okładki. Także są to naprawdę bardzo ciekawe wydania, bardzo, bardzo ładne. No ale przejdźmy już do książek. Pierwsza może, o ta, W lesie pod wiśniami w pełnym rozkwicie. Autorem jest Ango Sakaguchi. W tym zestawie mamy dwa opowiadania. Pierwsze to jest właśnie tytułowe opowiadanie W lesie pod wiśniami w pełnym rozkwicie, a opowiadanie drugie nosi tytuł Wielkouchy i księżniczka długiej nocy. Ja przyznam, że to jest ten zbiór opowiadań, który podobał mi się najmniej z tego całego zestawienia dzisiejszego. No on jakoś do mnie w ogóle nie trafił, nie przemówił. Są to takie opowiadania z taką baśniową aurą. No, ja tak jak czytałam te opowiadania, to one właśnie z baśniami mi się skojarzyły. I jest też tutaj dosyć sporo takiej makabry. Wiele jest takich elementów, które gdzieś tam przyprawiają o lekki dreszczyk, bo na przykład mamy tutaj kolekcjonowanie odciętych głów, mamy picie krwi nietoperzy, odcinanie uszu, no i, i tego typu akcje tutaj się odbywają. Jest też motyw okrutnej kobiety w obydwu tych opowiadaniach. Okrutnej kobiety napawającej się swoją władzą. Także no, Takie historie w tych opowiadaniach tutaj mamy. No i tak jak mówię, one do mnie nie bardzo trafiły, nie przemówiły do mnie. Nie odkryłam jakiegoś głębszego dna, jakiegoś morału. Nie wiem, no być może się nie dopatrzyłam, jeżeli czytaliście i macie na ten temat jakieś przemyślenia, jakieś swoje interpretacje, to oczywiście podzielcie się w komentarzu. Natomiast tak jak mówiłam, ten zbiór opowiadań jest najsłabszy z tego, dla mnie oczywiście, z tego dzisiejszego zestawienia. Ale absolutnie nie żałuję, że przeczytałam tę książkę, wręcz przeciwnie, ponieważ no ona również w jakiś sposób dołożyła swoją cegiełkę do tego mojego rosnącego zainteresowania literaturą japońską. Zwróciła moją uwagę również na egzotykę tej literatury, na to, że no gdzieś tam poruszam się po obcym terenie i tym bardziej jestem ciekawa tego, co jeszcze przede mną, tak, co jeszcze ta literatura jest w stanie przede mną odsłonić, co jestem w stanie odkryć. No i też myślę, że im więcej tych pozycji będę poznawała, tym ta egzotyka um, będzie malała, będzie mniej egzotyczna, o, <laughs> może w ten sposób. Także yy, tak, to tyle jeśli chodzi o opowiadania w lesie pod wiśniami w pełnym rozkwicie Ango Sakaguchi. I teraz mam kolejną książkę właśnie z serii Tajfuny Mini i to są opowiadania, zbiór opowiadań zatytułowany Piekło w butelkach. Autorem jest Kyusaku Yumeno. I Kyusaku Yumeno to jest taki autor kojarzony przede wszystkim z kryminałów. No i pisał on te kryminały również z takim wątkiem fantastycznym często. Natomiast te kryminały to nie są takie zwykłe kryminały, które my znamy, takie konwencjonalne, wręcz odwrotnie właśnie. To są kryminały niekonwencjonalne. I ja Wam teraz przytoczę słowa Kyusaku Yumeno, co on powiedział o kryminałach. O, Kyusaku Yumeno uważa, że dobry kryminał nie wymaga ani bystrego detektywa, ani geniusza zbrodni. Wszystko, czego potrzeba, by wstrząsnąć czytelnikiem i wyprowadzić go na manowce, ukrywa się bowiem w ludzkiej psychice. To są słowa Kyusaku Yumeno, no i trzeba przyznać, że konsekwentnie się trzyma tego swojego twierdzenia, ponieważ stara się nas wyprowadzić na manowce, no i zagłębia się właśnie przede wszystkim w psychikę ludzką i ta psychika nas próbuje gdzieś tam na te manowce wyprowadzić.
I ile tu mamy opowiadań? Opowiadań mamy trzy. Piekło wariata, Dziwne sny i Piekło w butelkach, czyli tytułowe Piekło w butelkach. Pierwsze opowiadanie Piekło, w wari- Piekło wariata opowiada o człowieku, który przebywa w szpitalu psychiatrycznym. No i on usilnie stara się przekonać swojego lekarza, że już jest wszystko w porządku, że on wyzdrowiał i właściwie z tego szpitala może już zostać wypuszczony. No i opowiada mu pewną historię. No i ta historia jest dosyć ciekawa, dosyć wciągająca i no ma też ona, to jest takie opowiadanie, które najbardziej ma znamiona takiego typowego kryminału, jednak zakończenie odwraca wszystko do góry dnem, do góry nogami. No i na pewno jest taki efekt zaskoczenia, chociaż no można się było trochę tego zakończenia spodziewać, ale i tak mimo wszystko jest to moim zdaniem bardzo dobre opowiadanie. Kolejne, kolejny tytuł, czyli Dziwne, Dziwne sny. To z kolei jest tytuł dla zbioru takich króciutkich bardzo historyjek, opowiastek. Jest ich kilka i wszystkie te opowiastki tutaj to są takie opowiastki z lekką grozą. Mamy przeklęty samolot, którego piloci giną w dziwnych okolicznościach, są lalki prowadzące auta, pojawiają się duchy. No, także takie to są historie, a wszystko w takiej onirycznej obudowie, także bardzo, bardzo ciekawe. No i ostatnie opowiadanie to tytułowe Piekło w butelkach. To jest w ogóle opowiadanie, które podobno do dzisiaj rozpala wyobraźnię wielu ludzi, i którzy doszukują się tam przeróżnych interpretacji, no i, i, i badają to opowiadanie, które składa się z trzech listów znalezionych w trzech butelkach. I z treści tych listów wynika, że pewne rodzeństwo, brat i siostra, przebywa na bezludnej rajskiej wyspie, no i coś tam na tej rajskiej wyspie się wydarza, co, co powoduje, że raj przemienia się w piekło. No i właśnie podstawowym pytaniem jest, co tam się wydarzyło. No i cały fortel tych, tego opowiadania polega na tym, że te listy można czytać w różnej kolejności i zależy, w jakiej kolejności będziemy te listy czytać, No to do różnych wniosków możemy dojść. Zupełnie inaczej możemy to interpretować. No także dlatego to opowiadanie no, do dzisiaj jest obiektem dyskusji i, no i doszukiwania się kolejnego, drugiego, trzeciego i siódmego dna. Podobno tak jest, ponieważ ja przyznam szczerze, ja tego tutaj nie czułam, czytając to opowiadanie i jakoś nie rozumiem jego fenomenu. Jest w tym opowiadaniu na pewno wielka samotność, izolacja, jest też poruszona religijność, jest pożądanie, także no jest tutaj taki dosyć ciekawy sos, że tak się wyrażę. No i też można się tutaj doszukiwać jakiegoś obłędu oczywiście w tym wszystkim. No ale jakoś wielkiego wrażenia na mnie akurat to opowiadanie nie zrobiło. Zdecydowanie bardziej podobało mi się Piekło wariata i te takie miniaturki w, pod tym zbiorem, który jest zatytułowany Dziwne sny. A to Piekło w butelkach, no to jakoś nie bardzo do mnie przemówiło, nie aż na tyle, jak się spodziewałam, kiedy przeczytałam w przedmowie właśnie, że to Piekło w butelkach, no to tak rozpala wyobraźnię czytelników do czerwoności. No u mnie akurat tak nie było w przypadku tego opowiadania, ale polecam Kyusaku Yumeno. Ja mam jeszcze kolejną książkę tego autora. Tak, bo do góry nogami. Przeklęty bębenek. I to jest opowieść o człowieku, który um, zrobił właśnie bębenek dla swojej ukochanej. Natomiast no niestety ten bębenek jest prezentem ślubnym dla niej, ponieważ ona wychodzi za mąż za innego mężczyznę. No a, a twórca tego bębenka jest jakby tym odrzuconym kochankiem. No i od, okazuje się, że ten bębenek no, sprowadza, sprowadza nieszczęście na każdego, kto tylko usłyszy jego dźwięk. Poza tym ma taką jakąś tajemniczą moc przyciągania ludzi do siebie i, no i ci ludzie potem pozostają pod urokiem tego bębenka i nie mogą się spod niego, spod tego uroku uwolnić. A wszystko dlatego, że w tym bębenku został, zostały zaklęte uczucia twórcy, jego twórcy, czyli ten cały smutek, żal, rozgoryczenie po stracie ukochanej właśnie zostały zaklęte w tym bębenku, no i przez to on stał się. Także jest to opowieść o klątwie i opętaniu. Bardzo ciekawa, nieszablonowa i osobliwa opowieść.
Dowiedziałam się również z przedmowy tej książki, że występują w niej charakterystyczne motywy dla klasycznego teatru No. Pewnie źle wymawiam nazwę tego teatru. I jest to między innymi motyw kobiety szalonej, który w tej książce występuje, a który właśnie jest charakterystyczny dla spektakli tego teatru, a także motyw przedmiotów, które, w którym zaklęte są uczucia ludzkie. Tak, także tak to właśnie jest w Przeklętym Bębenku. Ja polecam, w ogóle polecam Kyusaku Yumeno, bo jest to bardzo ciekawy, na pewno nieszablonowy autor. Jeszcze opowiem, właśnie to są te dwie książki jego autorstwa. I jeszcze opowiem króciutko tylko o samym pseudonimie Kyusaku Yumeno, ponieważ naprawdę nazywał się Naoki Sugiyama. A Kyusaku Yumeno wzięło się właściwie od jego ojca, ponieważ no, jego ojciec był raczej takim człowiekiem dosyć surowym, rygorystycznym i um, takim tradycjonalistą. Nie był zadowolony z tego, że jego syn pisze, uważał, że to nie jest um, odpowiednie zajęcie dla jego syna, no ale um, Kyusaku postanowił dać mu do przeczytania właśnie rękopis Przeklętego Bębenka. No i gdy ojciec przeczytał ten rękopis, to powiedział, że brzmi to jak śniący Kyusaku. No to jest właśnie określenie kogoś, kto tak chodzi z głową w chmurach, jakiejś osoby niezaradnej życiowo, no i nie była to niestety pochlebna opinia, natomiast autorowi bardzo ona przypadła do gustu, no i w ten sposób narodził się Kyusaku Yumeno. <laughs> No, także polecam zapoznać się z tym autorem, jeśli literatura japońska Was interesuje, bo myślę, że jest to bardzo nieszablonowy pisarz. Dobrze, i kolejną książką, jaką tu mam, właśnie, to, to, to już jest um, ojciec kryminału japońskiego, Ranpo Edogawa. I to jest pisarz, który czerpał wiele inspiracji z zagranicznych pisarzy, czerpał inspiracje między innymi z Conana Doyle'a, z Dostojewskiego, ale przede wszystkim z Edgara Allana Poe. To był jego mistrz, no i też jego pseudonim Ranpo Edogawa, czy może raczej Edogawa Rampo, Edgar Allan Poe, <laughs> coś w tym jest. Właśnie z nazwiska Poego wziął się ten jego pseudonim. No i to są takie opowiadania chyba najmniej japońskie z całego tego zestawienia dzisiejszego, bo one są bardzo zbliżone do takich naszych europejskich kryminałów. No i też one bardzo mi się podobały, być może właśnie dlatego, nie wiem. W każdym razie No, Ranpo Edogawa dzisiaj zdecydowanie wygrywa, jeśli chodzi o zbiory opowiadań. I jakie my tu mamy opowiadania właśnie? No, są tutaj opowiadania no, takie klasyczne, kryminalne, jak na przykład test psychologiczny, czy ten drugi, to drugie opowiadanie Spacerowicz na poddaszu, no, gdzie mamy zbrodnię, mm, mamy potem detektywa, mm, no i mamy tego schwytanego winowajcę, zbrodniarza. Chociaż też w, test, w teście psychologicznym no to opowiadanie na pewno przywodzi też na myśl zbrodnię i karę, zdecydowanie. Co tu mamy potem? Opowiadanie Czerwony Pokój to jest opowiadanie, w którym pewna grupka no, takich ekscentryków, trochę chyba znudzonych życiem, no, szuka zdecydowanie mocnych wrażeń i myślę, że znajduje je, <laughs> zdecydowanie je znajduje dzięki jednemu bohaterowi tego opowiadania. Potem mamy W objęciach fotela. To jest no, bardzo takie dziwne, bardzo osobliwe opowiadanie. W trakcie czytania właśnie tak sobie myślałam, że jest dosyć dziwaczne, natomiast potem następuje zakończenie i no, które można powiedzieć nieco wbija w fotel. <laughs> Gąsienica. O, to jest opowiadanie tytułowe tego zbioru, to jest opowiadanie takie, um, opowiadanie grozy, ale z taką dosyć, takie dosyć makabryczne jest to opowiadanie i ono zrobiło na mnie ogromne wrażenie. Potem mamy, aha, no i później mamy Podróżny z wyszywanym obrazem. To jest z kolei takie opowiadanie, które jest nieco melancholijne, ale też w trakcie czytania tak gdzieś tam po głowie nam chodzi takie pytanie, czy ktoś tutaj właśnie nie popada w obłęd, albo już w tym obłędzie siedzi, siedzi głęboko. No, także takie to są, takie to są opowiadania naprawdę bardzo ciekawe. Dobrze mi się je bardzo czytało, byłam wciągnięta i przyznam, że to, to jest taki zbiór opowiadań, co, co rzadko się zdarza, że każde z tych, z tych poszczególnych opowiadań było dla mnie ciekawe i interesujące. I tak, taki poziom akurat tego zbioru wydaje mi się jest wyrównany. No i powiem, że Ranpo Edogawa bardzo przypadł mi do gustu. I teraz ostatnia książka z tego dzisiejszego japońskiego zestawienia. I to jest Osamu Dazai Zatracenie.
I to jest książka, w której główny bohater no, podąża drogą właśnie zatracenia. To jest człowiek, który gdzieś tam żyje poza, poza społeczeństwem, ponieważ on zupełnie do tego społeczeństwa nie pasuje, nie umie się w ogóle wpasować w to społeczeństwo, jest gdzieś tak na uboczu, jest bardzo wyobcowany, boi się ludzi i, i ten jego strach objawia się najpierw jako młodego człowieka poprzez, poprzez śmiech. On śmiechem właśnie ten lęk maskuje, taką błazenadą wręcz. No a potem już w dorosłym życiu no to są używki, alkohol. W ten sposób gdzieś tam koi swój ból i ten lęk przed, przed ludźmi, przed życiem pewnie. No, z tej książki po prostu wylewa się ból, cierpienie, rozpacz, no, taki ból egzystencjonalny. Także tak, taka to jest, taka to jest historia. No, bohater jest na drodze, jak tytuł, na drodze do zatracenia, do, do samounicestwienia. I jest to druga moja książka tego autora Osamu Dazaia. Pierwsza to był Świetny Zmierzch. I, a ta książka to jest, to jest bardzo osobista książka Osamu Dazaia, no i też książka, w której jeśli zna się troszkę biografię tego autora, no to na pewno można tutaj właśnie doszukać się ewidentnych śladów autora, takich autobiograficznych. No i podobnie też jest w Zmierzchu właśnie, bo tam jest taki bohater drugoplanowy, no ale który ewidentnie kojarzy nam się właśnie z autorem. No i to jest taka postać mocno nacechowana autobiograficznymi wątkami autora. No a tutaj no to, to już, to już jest książka tylko o tym tak naprawdę, książka o, o zatraceniu, gdzie ten rys autobiograficzny jest bardzo, bardzo silny. To jest książka oczywiście poza wszelkimi rankingami. Ja tu <laughs> nie, nie porównuję w ogóle jej, tej książki do tych poprzednich, ponieważ to jest troszkę inna już półka książek. To jest taka książka, którą, no, którą, którą się czuję po prostu całym sobą i, no, i ja tak miałam, czytając tę książkę. Gdzieś tam bardzo mocno tutaj z bohaterem się zżyłam i, no i odczuwałam to wszystko, co tutaj jest opisane, więc bardzo ta książka do mnie przemówiła. Jestem ciekawa w ogóle, jak to jest z innymi książkami tego autora, czy w pozostałych jego literackich dziełach również tak silnie jest zarysowana postać autora, to znaczy, że te wątki autobiograficzne są tam wkomponowane i dosyć mocno uwypuklone. Na pewno się przekonam, ponieważ zamierzam sięgnąć Zamierzam sięgnąć jeszcze po tego autora i czytać książki Osamu Dazaia, ponieważ no, zafascynował mnie on swoim pisarstwem, jak i również swoją osobą. Także ja polecam, jeśli <laughs> macie ochotę się zdołować, to sięgnijcie po Zatracenie Osamu Dazaia. No, to tyle już na dzisiaj. To taki był ten mój stosik japoński dzisiejszy. Takie małe, niepozorne książeczki, ale, ale dużo, dużo wrażeń. Także polecam. Ja na pewno będę kontynuowała swoją podróż przez tę osobliwą literaturę japońską. A na dzisiaj dziękuję Wam już bardzo za uwagę. Pozdrawiam i do zobaczenia, do usłyszenia następnym razem. Pa, pa.